Wpinają i działają, a my jak te małpy cały czas tylko szukaliśmy dobrej strony. Skyr waniliowy stoi jak król na tronie. Sos z marchewką bulgocze, aż miło w tym tonie. Makaron do wody hop, jak bohater z plakatu, a kucharz dodaje i znów mam kolację z odrobiną teatru. Autor Chat G P T. Chyba sobie jaja robisz, <laughs> że chciałoby mi się to samemu wymyślać. Nie tym razem. Widzę, że tutaj grasował pewien piesek ogrodnik i dokonał pewnych zmian tutaj w stroju ogródka. Pies mu mordę lizał, tyle mogę powiedzieć. Chyba znalazłem winowajcę. Co, dziadku? Ogrodniku ty? Mm. Przekupujesz mnie? Chcesz swe-, chcesz, chcesz swoje winy odkupić? Dobra, wybaczam, wybaczam. No już mi wyjaśnić, Zuza, jak ja mam teraz ćwiczyć, co? Hm? Czujesz się winna, że mi tu przeszkadzasz? Ki, ki, ki. Bezczelna. Powiem wam, dzisiaj jestem człowiek O L X. Zawsze jak mam jakieś przeprowadzki, większe czy mniejsze, to często na dom, w domu zbierają się najróżniejsze jakieś śmieci, jakieś książki, jakieś kable, jakieś ładowarki, jakieś stare routery. Znalazłem w domu rodzinnym trzy spalone maszynki do strzyżenia psów. Myśmy je wyrzucili do śmieci, ale pomyślałem, kurde, może ktoś wykorzysta sobie jakiś kabel z tych maszynek i sprzeda, wystawiłem ją na części za kilka dyszek, no i ktoś to kupił. Trzy zepsute maszynki za sześćdziesiąt złotych. Prawdopodobnie byłyby więcej warte, tak mi się wydaje, bo same nowe kosztują w cholerę pieniędzy, może części są więcej warte, ale no i tak się wyprowadzam z tego domu, czasu z-, z-, za dużo nie ma, więc sześć dych to są od trzech do sześciu używanych, fajnych płyt też na O L X-ie. Dobry pomysł. Macie jakieś śmieci? Lepiej to upłynnić w jakieś płyty czy w jakieś kepsy, niż wrzucać do śmieci bez sensu. Najpiękniejszą i najbardziej podstawową zaletą lata jest to, że pranie tak szybko schnie i na tym zalety się kończą. Nie no, jakieś tam jeszcze są. Mam do polecenia wam jedną płytę, która mi się wkręciła. Nie spodziewałem się, że wkręci mi się aż tak mocno. Zawsze na spacerze z pieskiem mocno ją męczyłem. To jest płyta pani Kali Uchis z dwa tysiące dwudziestego roku. Nazywa się Sin Miedo. Całego tytułu tutaj nie przeczytam. Z pewnością kojarzycie tę piosenkę Ze szlagiera tej pani. Ta piosenka się nazywa Telepatia. Naprawdę dajcie tej płytę szansę. To jest taka płyta, że można spokojnie zabrać ją, nie wiem, na rower, kupując masło, strugając marchewki i fajnie leci, bezboleśnie.
Pogoda dnia dzisiejszego jest nawet łaskawa. Pies właśnie <laughs> pije wodę. Ale dzisiejsza pogoda nie ma żadnego znaczenia. Ponieważ dziś na mojej zawodowej tapecie mam do zmontowania vloga motoryzacyjnego dla kanału Autoholicy, z którymi współpracuję już dwa lata. Więc mimo że pogoda piękna, to spędzę go przed kompem. Dzień dobry.
No dobra, ale zanim wezmę się za ostre tutaj rzeźbienie coś z tych nieszczęsnych pliczków, czas coś się poruszać i zrobić kolejny dzień biegowy, chociaż piętnaście minut, no bo jak cały dzień będę siedział głównie na tyłku, albo będę stał i będę się pakował na wyprowadzkę, no to nie będzie okazji, ale tym razem poszedłem po rozum do głowy i zjadłem sobie solidne śniadanie, więc tym <laughs> razem po bieganiu, mam nadzieję, nie będę miał lekkich mdłości, ale pogoda jest fajna, troszkę to się poruszam, troszkę mózgownica mi się ożywi. Kolejna próba lekkiego emeryckiego bieganka. No, powiem wam, tym razem bieganie się udało i było lepiej. Jak zjadłem, zjadłem trochę lepsze śniadanie, było tam więcej węglowodanów, to po bieganiu czułem się dosyć normalnie. I co, jestem po posiłku, ogarnięty, e, kawka tutaj dolana z czajniczka, druga, druga partia, tak jak wam opowiadałem. No i co, biorę się za autoholików, bo robota nie może czekać. Tym bardziej, że już możliwe dzisiaj ten cały stół i ten cały rozgardiaż muszę zapakować, gdyż przez zaraz będzie przeprowadzka. Ale pracę, no, trzeba robić. Życzę wam miłego dnia. Ale ciekawe jest to, że jak już fizycznie i w ogóle kondycyjnie, nawet coraz fajniej mi idzie te jakoś tam bieganko, to jednak mam wrażenie, że po lepszym posiłku jest lepiej i czuję się teraz generalnie, generalnie okej, teraz sobie to smigam, śmigam z pracą, to mam wrażenie, że uczucie w głowie jest takie, gdybym dalej był w trakcie biegania, że jakby ciało jest okej, już jest takie w miarę rozgarnięte, ale mój mózg jeszcze tam jest zmęczony, jeszcze dalej jest w trakcie biegu. I jest taki, nie wiem jak to określić, na pełnych obrotach troszeczkę, ale możliwe, że to jest przez kawę albo po prostu jeszcze nie ochłonąłem, ale myślę, że w pracy mojej, tutaj przy tutaj szyciu tego filmu mi to nie przeszkodzi. Dobra, biorę się za pracę. Już, już mnie nie zagadujcie. Taki piękny zestaw do popijania podczas pracy. Tutaj przy montażu. Łyk czarnej kawy i łyk tutaj wody z filtra, odrobina soli, cukru i sok z cytryny. Tak naprawdę główne filmy, które montuję tutaj dla autoholików, to są tutaj filmy z hamowni, kiedy panowie przeprogramowują samochody tak, żeby jeździły szybciej, wydajniej, wygodniej, przyjemniej, w zależności od oczekiwań klienta.
Albo filmy z rajdów samochodowych, gdzie już rzeczywiście panowie i panie ścigają się dzielnie wśród błota, deszczu, miast, trudnych terenów. Bardzo fajne przygody, więc jeśli lubicie ten kanał spod mojego utalentowanego paluszka, to są właśnie filmy z hamowni głównie oraz właśnie z rajdów. Materiał odsiany, kawa wypita. Zazwyczaj dla tego klienta przygotowuję w ten sposób materiał, że on wysyła mi jakby całe tutaj surówki. Czasami to są, nie wiem, godzina czy coś, w przypadku akurat tego klienta. I ja mu to pięknie odsiewam, tak żeby on mógł już na spokojnie obejrzeć sobie wszystkie te momenty, które jakkolwiek są cokolwiek warte. Wysyłam mu taki materiał, wypalam mu timecode, żeby łatwiej mógł mi wysyłać timestampy, jakieś tam fragmenty, które chcę wyrzucić, które chcę zachować. Może jakieś pomysły na memy mu wpadną do głowy. I jak już dostanę od niego poprawki, wiem o co jeszcze skrócić ten materiał, jakie jeszcze momenty wyrzucić. Dopiero wtedy się biorę za finalny montaż i to oszczędza czasu jednocześnie mnie oraz klientowi. Jest to bardzo, bardzo wygodna forma współpracy. Jak już robimy tutaj porządki, pakowanie i ogarnianie wszystkich zaległych rzeczy, to może wypadałoby wyprać tutaj moją klawiaturę. Nie wygląda jakoś strasznie, ale nie ukrywajmy, że wypadałoby ją troszeczkę odświeżyć, więc teraz prawie wszystko mam ogarnięte, więc można się za to zabrać. Czemu nie?
Panie Archonie, nie denerwuj się.
Klawiaturka jest pięknie wyprana, ale cholera, jest już późna godzina. Późna, no, no w pół do dwudziestej trzeciej. Ja przyznam, po dzisiejszej pracy i walkach około wyprowadzkowych już padam na ryj, więc prawdopodobnie niech one sobie tu leżą, niech im dupki odparowują, a ja pójdę spać w cholerę i zajmę się tym rano, więc wrócimy do tego jutro. No.
Do jutra. Da, na razie, na razie.
Ale, żeby nie zostawić was bez polecajek, <laughs> tak nagram trochę tak oldschoolowo, po prostu telefonem. Polecam wam, żeby sobie do mycia garów, czy do roweru, czy do spacerowania z królikiem na smyczy po parku odpalić sobie płytę, jest, tak dziwnie to wygląda, odpalić sobie płytę Herbiego Hancocka, mister Hands tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Naprawdę fajna, zwłaszcza ten szlagier tutaj, Just Around the Corner. Polecam płytę. Nie trwa super długo, trwa czterdzieści minut, więc mogło być gorzej. Jest naprawdę fajna. Warto sobie puścić w tle. W ogóle Herbie ma takie płyty, które są jazzem, wiadomo, ale nie są jakieś mega, mega trudne do konsumpcji. Myślicie, że kiedyś dzieci będą się z nas śmiać? Że musieliśmy obracać takie typowe kable U S B po kilka razy w jedną i drugą stronę, nie mogąc znaleźć odpowiedniego ustawienia? Kiedy oni po prostu wpinają i działają, a my jak te małpy cały czas tylko szukaliśmy dobrej strony. Czy będą się z nas śmiać? Nie wiem.